Z Ewangelii według świętego Jana. Rabbi, kto zgrzeszył, że się urodził niewidomy? On czy jego rodzice? Trzeba raz na zawsze powiedzieć: ludzkie tragedie, ludzka krzywda, choroby, bieda, smutek, samotność, krzywda nigdy nie są karą za grzechy. Bóg za grzechy nie karze. Karą za grzechy nie są tragedie naszego życia. I raz na zawsze trzeba nawrócić swoje myślenie. Nie wolno nam dłużej tak myśleć. Jezus w dzisiejszej Ewangelii wyraźnie tłumaczy: ślepota, choroba, yy, porażka nie bierze się z grzechu, lecz po to, by objawiła się większa Boża chwała, by objawiły się Boże cuda. Do zobaczenia jutro.